Hej kochani, mam dla Was naszykowaną taką inflacyjną, udawaną paczkę bonusu 7. Dlaczego inflacyjną? No bo wiemy, że ceny idą jak szalone w górę, wkraczają oszczędności, dlatego postanowiłam zakupić 13 sztuk zamiast 25. I właśnie wkład to będzie 130 zł zamiast 250. Więc nie bierzemy tutaj pod uwagę takiego zwrotu gwarantowanego, ponieważ no, mamy za mało sztuk, żeby to jakoś porównać. Ale mam nadzieję, że wpadną fajne wygrane, no żeby cokolwiek wpadło, bo jednak jest tutaj ryzyko. No a udawana paczka, już znacie dlaczego tak, bo mam tak, dwie zdrapki z numerem pierwszym. Co my tu mamy jeszcze? Czwórkę jedną, dziewiątkę jedną, trzynastkę. I to z różnych było punktów. 14, mam dwie. 15 mam chyba jedną. Zaraz zobaczymy. Tak, 17 mam jedną, 21, 23, 24 i 24. Czyli mam właśnie takie. Tak dokładnie były brane z 4 punktów, tak. Więc jestem ciekawa, jak to wyjdzie. I mam nadzieję, że Wy też jesteście ciekawi. A bonus 7 też nawiązuje do serii Uparta jak osioł, więc to będzie takie połączenie dwa w jednym, udawana paczka, no i osiołek. I zobaczymy, co tu wyniknie z tego. Liczę bardzo na te jedynki, chociaż wiecie, na wszystkie liczę, zwłaszcza że bonus 7 bardzo lubię. Będziemy szukać plików albo siódemek lub plików i siódemek. Jak siódemki podwajają, więc są mile widziane. Pliki oczywiście także. Zanim przystąpimy do drapania, to Chcę tutaj specjalną dedykację podarować dla Agi z kanału Aga Drapie. No bo właśnie tutaj mocno Aga nie mogła się doczekać tego filmiku i bardzo mi miło, dziękuję. Aż jest taka motywacja właśnie, żeby nagrywać. Więc Aguś, dla Ciebie jest tutaj ta udawana paczka inflacyjna i dziękuję właśnie, że no, zawsze napiszesz miłe słowa. I ja, jeżeli nie wiecie, o kim mówię, to w opisie zostawiam link do kanału Agi. A teraz przystąpimy do drapania. Dobrze, myślę, że możemy zaczynać. Poproszę o trzymanie kciuków, żeby tutaj cokolwiek wpadło, żeby nie było tak totalnie smutno. Właśnie, zwłaszcza, że ta inflacja taka. Więc dobrze, zaczynamy od pierwszej jedynki. Będziemy mieć jeszcze jedną. No i widzicie, jest zielona jedynka i jest żółta. Właśnie mam tylko zieloną i żółtą. Nie udało mi się tej wersji takiej czerwonej zdobyć. No akurat tak wypadało. Dobrze, mam nadzieję, że będzie widać wszystko. No to zaczynamy. I mamy na początek plecak. No ale plecaka tutaj nie będziemy potrzebować. No chyba, że na te hajsy z tych bonusów 7, no to jakiś plecak by się może i przydał. No, ciekawa jestem sama, co to z tego wyjdzie. Tak jak udawana paczka z ekstralinii, to jeszcze mniej więcej wiadomo, co tam może być, bo czasem od razu wychodzą pewniaki i wtedy wiemy, tu jest ananas, a tutaj po prostu dopiero się dowiemy, jak wydrapiemy. Więc tym bardziej jest stres taki, ale jest zabawa też. O, jest kawa, podobna do pliku niestety. Dobrze, może trochę za bardzo wam to przechylam. Kwiat. No, jedynka, spisuj się. A, no i właśnie drapię od jedynki do końca, czyli do 24 numeru, bo 25 nie mam. Więc będziemy tak rosnąco jakby drapać. No, jedynka, jedynka. Liczę na ciebie. Piłka. Myślałam, że druga piłka i się tak trochę zdziwiłam, ale nie ma.
Podkowa. No, niech tu przynosi szczęście. Gwiazda i diamenty, więc niestety zaczynamy od pustaka. Niestety, bo to była jedynka. Ale jest jeszcze jedna jedynka, więc może tutaj. Widzicie, z numerem pierwszym. No to drapiemy drugą sztukę. Zobaczymy. Słońce. No, słońce żółte, jak ta żółta właśnie zdrapka. Palma. Karta. Kawa. Czyli przypominam, że 13 sztuk. Powinno być jak na paczkę 25. Dlatego nie będzie tutaj żadnego porównania, jak się wyszło na tym. Tylko po prostu będziemy patrzeć na ewentualne wygrane. Mam nadzieję, że się pojawią takie. A jeżeli nie, to przynajmniej zostanie, myślę, że fajna zabawa. Ja tutaj się z pewnością dobrze bawię i mam nadzieję, że Wy także. Awokado. No, jedynka, obudź się, proszę. Bo jak nie ty, to kto? No, jest obudzona. Wiecie co? Nie będzie całkowitego minusa. Jak dobrze to wiedzieć. No, jedynka się obudziła. Plik jest. No to fajnie. Przypominam, że wkład to 130 zł. Więc nie takie byle co w sumie. O, podkowa znowu. Biedron i arbuz. Jedna, ale jest. Więc zobaczymy, co jest tutaj pod plikiem. Zaraz wydrapiemy. Dyszka, czyli zwrocik. No, ale jest w jedynce. Aha, dobrze. Muszę odkładać wygrane w jedno miejsce. Mam nadzieję, że <laughs> będzie tam dużo właśnie tych zdrapek wygranych. No to tak, dwójki nie mam, trójki nie mam, ale czwórka jest. Jeszcze zobaczę, z którego punktu, ok. No ciekawe. Gwiazda. Zaczynamy od gwiazdy. No, żeby ten bonus 7 właśnie był taką gwiazdą. Właśnie główna jedna padła już, pozostały dwie. Więc liczę na tą którąś z tych głównych.
<laughs> No, zawsze warto marzyć. Marzenia właśnie są takie, że to życie troszkę inaczej wygląda. W takich gorszych momentach wiemy, do czego zmierzamy na przykład. Dobrze, drapiemy dalej. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Troszkę późno nagrywam, no bo wiecie, czasowo to jest ciężko to wszystko ogarnąć. Ale jakoś idzie. No, zobaczymy. Póki co nie mamy nic. Ale jest ananas. <laughs> Kawa. Ostatnie 4 symbole na tej zdrapce to są wisienki, diamenty, narty i cytryna. No, czyli tutaj jest pustak, więc póki co mamy jedną wygraną, <laughs> ale przynajmniej jakaś się pojawiła, no nie? No niestety papraszki się tu pojawiają. Bierzemy teraz dziewiątkę. Żółta. Aha, bo żółta wygrała, to może żółta będzie lepsza, zobaczymy. Podkowa. Cytryna. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Kawa. Kwiat. Gwiazda. Zegar. Palma. No, niech dadzą taką fajną wygraną, żeby palma odbiła. <laughs> To wtedy ta palma byłaby taka realna. Piłka. Klips. Zbliżamy się do końca. Balsam. Biedron. Plecak i ostatnia awokado. No niestety jednak żółta nie oznacza zawsze wygranej. To już doskonale wiemy. Bo uparty jak osioł, że nawet jeśli jest żółta, no to nie zawsze wygrywa. Mamy teraz, który? 13. O! 13 mamy zdrapek i tu jest 13. Może coś będzie tu, może siódemka. Byłoby super.
Ananas. Kawa. Wiśnie. Chmury. Awokado. Więc ciekawe, czy skończymy tylko na tym jednym pliku, co tam był. I będzie koniec. No lepiej, żeby nie. No ale już zawsze coś jest, no nie? Na kolejne zdrapki. Gwiazda. Kwiat. Zegar. Cytryna. Podkowa. I korona. Ten symbol podkowy często tak przy końcu jest, no nie? Jakoś się tak częściej tam zdarza. Więc mamy kolejnego pustaka niestety. A tu już Wam pokażę tak na szybko, że została nam zieleninka, bo tu mamy tylko jedną żółtą, a reszta to jest zielona. 14 teraz. No może tu coś wpadnie. O właśnie, ta główna wpadła z numerem 14. Trzymajcie kciuki, żeby właśnie <laughs> to była ta druga główna. Ale by to było. Mamy diament, awokado. Lecimy dalej. Ananas, słońce, biedron, cytryna. No. Ani widu, ani słychu tego, co potrzeba. Jest palma, gwiazda, chmury, perła. Jest ta myląca karta. Wiśnie, piłka. Ostatnie cztery symbole. Arbuz, klips, zegar i plecak. No niestety. No to bierzemy kolejną z numerem znowu 14. O, to może tu będzie ta główna. Czyli 470 tysięcy. Dobra. Jedziemy z tym. Klips.
Ananas. No lepiej, żeby coś wpadło. <laughs> Dobrze. W sumie to jest zabawa. Nastawmy się bardziej na zabawę niż na wygrane. Fajnie było tak właśnie szukać bonusów 7, żeby móc nagrać paczkę udawaną, inflacyjną. Też nie mogłam się doczekać, kiedy w końcu wydrapię. No bo to jednak zawsze taka jest niewiadoma. Ale co my tu mamy? Właśnie mamy tylko dyszkę póki co. <laughs> A jak czekać, to już powinno się czekać na jakieś fajne coś, no nie? No i podkowa na ostatnim miejscu. Więc to tak, niestety 14 się nie spisała u mnie. No to bierzemy 15. Co na to 15? Chmury, gwiazda, piłka, palma. Tak, idziemy dalej. Kawa. No czemu nie plik? Tylko kawa. O, jest podkowa troszkę wcześniej niż zazwyczaj. Kwiat, plecak, klips. To są takie dwa symbole dosyć podobne do siebie, no nie? A tu nam się zrobiło owocowo, bo ananas i arbuz. Tu mamy biedrona, mamy awokado, a na końcu wisienki. No dobrze, nie za dobrze, ale dobrze, może jakiś żółciak tu pomoże. 17. No, 17, dosyć ciekawy numer. Może. Piłka. Nie, perła znaczy, przepraszam, wiśnie. Kwiat. Kawa. Klips. Idziemy dalej.
Palma. I ostatni już powoli symbole. No, 17 działa i coś. Żeby to nie było totalnej katastrofy. No i kończymy niestety na niczym. No to jedna wygrana. Słabo, no nie? Ale liczyłam się z tym. No jeszcze mamy, nie mówmy. Hop, dobra, 21. Póki nie skoczymy, no nie? Tu widzę, że coś mi się odsłoniło. Co to jest? Aha. Już troszkę było nadrapane, ale to może w kolektorze się coś zadziało. Biedron, cytryna, balsam, ananas, awokado, podkowa, kwiat, kawa. Diament. Mam nadzieję, że nie usnęliście, no bo praktycznie <laughs> nic się tu nie dzieje, żadna wygrana nie wpada. Od tylu minut już nic. A zostały to tylko 3 zdrapki, więc cienko tak naprawdę. 23. No a stopnie są takie dosyć ciekawe. A my mamy tylko dyszkę. Jedną. No. Kawa. Kwiat. Wiecie co? Brak słów. <laughs> No to już. Oj, chyba uparta jak osioł to już długo nie będzie tego, bo <laughs> się troszkę do bonusów 7 teraz zraziłam. No ale tak to właśnie jest. Dobrze, mamy siódemkę, okej. <laughs> Czyli, no okej, dobrze. No, jeszcze by się coś przydało, ale już mamy chociaż siódemkę. A pod siódemką co mamy? No mamy dyszkę, czyli 20 zł, czyli mamy 30. No to w najgorszym przypadku stuwa na minusie. Dosyć duży minus z numerem 23. Dobrze, czyli dwie wygrane mamy. No i teraz bierzemy 24. Ale siódemka się pojawiła. Zobaczyliśmy siódemkę. Też fajnie, ciekawie. Zawsze coś.
I zaczynaliśmy od kawy i jednak wygrana była. Przedostatnia zdrapka teraz. Piłka. Gwiazda. Wiśnie. Słońce. Podkowa. Kawa. Plecak. I nie ma nic. O, nie widzieliście chyba, przepraszam. Ale nic tu nie ma. I ostatnia zdrapka. No niestety trzeba to powiedzieć, ale ostatnia. Diamenty. Palma. Idziemy dalej. Słońce, klips, balsam, gwiazda. Kolejne. No jeszcze chociaż plik by się przydał. Zobaczyć właśnie plik na koniec. I okej, może być. <laughs> Ostatnie trzy symbole. No i kawa. No więc taki dosyć wynik, powiem Wam, załamujący, aczkolwiek mogło być gorzej. Wygrały tylko dwie zdrapki na 13, więc 11 pustych. Tu nam się trafił plik, fajnie się tam jakoś zaczęło, ale później już widzieliście, jak było. No i ta siódemka do 7 się pojawiła, czyli 20 zł, a tu mamy dyszkę, no to 30 zł na 130, więc równa stówka do tyłu. No ale drapania było dużo. To nie było też tak, że ja je tak od razu wydałam tyle pieniędzy, bo po prostu gdzie byłam, no to jedną, dwie kupiłam i tak składałam. Ile tam składałam? Może z 2 miesiące było składania, więc ja czekałam. Myślę, że opłacało się mimo wszystko zrobić taki filmik. Przynajmniej wiem, że no, trzeba mieć duże szczęście czasem, żeby trafić choćby na ten plik ze zwrotem nawet. Bo na tyle pustaków, no to naprawdę jednak trzeba dobrze trafić. Mam nadzieję, że Wam się podobało, chociaż no nie było za bardzo tutaj takich efektów wow.
Niestety. Troszkę Was pewnie przynudziłam, bo tu jedynka, ok, była wygrana, <laughs> później daleko, daleko nic. Jeżeli Wam się jednak spodobało i się nie zanudziliście, to poproszę o łapki. Byłoby miło, żeby to było jakieś pocieszenie po tym, co tutaj się wydarzyło. W zasadzie się nie wydarzyło nic. No, ale mogło być gorzej. Ale była zabawa i chyba trzeba sobie tak to tłumaczyć. No bo jednak nie mogłam się doczekać, żeby nagrać. I czy wtedy myślałam o jakichś wielkich wygranych? Myślę, że nie. Bardziej myślałam o tym, żeby dla Was tutaj coś troszkę innego pokazać, nagrać Wam. Więc chyba jednak ta zabawa była na pierwszym miejscu. Myślę, że kilka minut tak będę chodzić taka, że o, stówka poszła, nie? Ale później myślę, że jakieś pocieszenie znajdę w myślach, że dla Was jest ten filmik i tak naprawdę ten kanał jest dla Was. Nie ma tu żadnych kokosów z tych zdrapek, jak widać, ale jakoś powoli będziemy nagrywać, żeby coś dla Was było, no bo komentujecie, za co Wam bardzo dziękuję, więc fajnie, dziękuję Wam i fajnie, że jesteście. Pa!